To jest specjalne wydanie informacji T K N dwadzieścia cztery Końskie, wydanie w pełni poświęcone wyborom do Parlamentu R P dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a w szczególności sondażowym wynikom tych wyborów. I tutaj podkreślmy, że będziemy mówić przede wszystkim o wynikach sondażowych, które dostarczyła nam Ogólnopolska Grupa Badawcza. Wyniki te otrzymaliśmy tuż po godzinie dwudziestej pierwszej w niedzielę i od razu prezentowane były w naszym portalu T K N dwadzieścia cztery kropka p l, a Państwo w telewizji T K N dwadzieścia cztery Końskie w sieci kablowej mogliście zapoznać się z nimi na specjalnych przygotowanych infografikach. Teraz mamy nieco więcej wyników i chcemy je Państwu przekazać. Powiemy też kilka słów o frekwencji. Wyniki sondażowe wskazują na to, że w całym kraju mamy do czynienia z rekordową frekwencją, wygraną Prawa i Sprawiedliwości i najpewniej rządem opozycji, który utworzą Koalicja Obywatelska, Trzecia Droga i Nowa Lewica. W Polsce czeka nas zatem najprawdopodobniej, i to trzeba podkreślać, dopóki nie otrzymamy oficjalnych wyników od Państwowej Komisji Wyborczej, zmiana władzy. Władzę przejmie opozycja. Zacznijmy w tym przekazywaniu informacji wyborczych od frekwencji, czyli od e, tak naprawdę informacji, które e, mamy w pewnym sensie już sprawdzone. Frekwencja w całym kraju według e, przekazów z Państwowej Komisji Wyborczej wyniosła ponad siedemdziesiąt dwa procent. I to jest absolutny rekord w historii Polski po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Frekwencji w regionie dokładnej na ten moment jeszcze nie znamy, natomiast na godzinę siedemnastą kształtowała się ona w poszczególnych gminach i w powiecie koneckim następująco. W powiecie koneckim wynosiła ona na godzinę siedemnastą w niedzielę pięćdziesiąt siedem przecinek dwadzieścia dziewięć dziesiątych procent. Najwyższa w gminach była w gminie Ruda Maleniecka sześćdziesiąt przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć punktu procentowego. Najniższa była w gminie Stąporków pięćdziesiąt trzy przecinek pięćdziesiąt jeden punktu procentowego. Natomiast w mieście i gminie Końskie było to pięćdziesiąt dziewięć przecinek czternaście setnych procenta. Frekwencje z pozostałych gmin znajdziecie w naszym portalu T K N dwadzieścia cztery kropka p l. Z kolei przez całą noc, a także w poniedziałek rano będziemy aktualizować te wyniki. Mamy nadzieję, że otrzymamy już frekwencję całościową w naszym regionie, a także w województwie oraz w kraju i będziemy mogli Państwu ją przekazać najpierw w portalu, a prawdopodobnie w poniedziałkowe popołudnie także w telewizji w sieci kablowej. Przejdźmy zatem do prezentacji sondażowych wyników tych wyborów według sondażu przeprowadzonego przez O G B Pro Ogólnopolską Grupę Badawczą. Sondaż ten został przygotowany w oparciu o około trzysta tysięcy ankiet przeprowadzonych wśród osób wychodzących z lokali wyborczych. To metoda zwana exit poolem. Wyniki tego sondażu to Prawo i Sprawiedliwość trzydzieści trzy i pół punktu procentowego, Koalicja Obywatelska trzydzieści jeden i cztery dziesiąte punktu procentowego, Trzecia Droga trzynaście i dziewięć dziesiątych punktu procentowego, Nowa Lewica dziewięć i osiem dziesiątych, Konfederacja siedem i siedem dziesiątych, Bezpartyjni Samorządowcy dwa i dwie dziesiąte, Polska jest jedna jeden i trzy dziesiąte punktu procentowego, inne komitety zgarnęły zaś znikomą liczbę dwóch dziesiątych procenta. Jak to przekłada się na mandaty w przyszłym Sejmie? Kalkulacja jest tutaj prosta. Według tego sondażu władzę bardzo mocną przejmuje opozycja. Ma ponad dwieście pięćdziesiąt mandatów, a dokładnie wygląda to następująco. Prawo i Sprawiedliwość sto siedemdziesiąt osiem mandatów, Koalicja Obywatelska sto pięćdziesiąt pięć mandatów, Trzecia Droga sześćdziesiąt trzy mandaty, Nowa Lewica wprowadzi do Sejmu trzydziestu ośmiu posłów, Konfederacja dwudziestu pięciu, Bezpartyjni samorządowcy nie wprowadzają nikogo, ponieważ nie przekraczają progu wyborczego. To oznacza, że opozycja, Koalicja Obywatelska, Trzecia Droga i Nowa Lewica przejmują władzę, mając około dwustu pięćdziesięciu sześciu mandatów w czterystusześćdziesięcioosobowym Sejmie. I w tym momencie na chwilę pozostawiamy sondaż Ogólnopolskiej Grupy Badawczej, ponieważ równolegle exit poll w Polsce prowadziła także inna pracownia dla głównych telewizji w naszym kraju, dla T V N-u, Telewizji Publicznej oraz Polsatu. Cytujemy także wyniki tego sondażu. Exit poll pracowni Ipsos dla głównych telewizji w Polsce. Prawo i Sprawiedliwość trzydzieści sześć i osiem dziesiątych punktu procentowego, Koalicja Obywatelska trzydzieści jeden i sześć dziesiątych punktu procentowego, Trzecia Droga trzynaście punktów procentowych, Nowa Lewica osiem i sześć dziesiątych punktu procentowego, Konfederacja sześć i dwie dziesiąte punktu procentowego, Bezpartyjni Samorządowcy dwa przecinek cztery dziesiąte punktu procentowego. Oczywiście inaczej w sondażu Ipsos układa się także podział mandatów w przyszłym Sejmie. W tym przypadku dwieście z nich przypada Prawu i Sprawiedliwości, natomiast opozycja gromadzi łącznie około dwustu czterdziestu mandatów. Ogólnopolska Grupa Badawcza dostarczyła nam także wyniki dla województwa świętokrzyskiego. Przyjrzyjmy się im teraz bliżej. Na Kielecczyźnie wygrywa Prawo i Sprawiedliwość trzydzieści dziewięć i sześć dziesiątych punktu procentowego, a dalej Koalicja Obywatelska dwadzieścia dwa i jeden, Trzecia Droga trzynaście i siedem, Konfederacja dziesięć, Nowa Lewica dziewięć i pół, Bezpartyjni Samorządowcy dwa i dziewięć dziesiątych punktu procentowego. Pozostałe komitety zgarnęły łącznie nieco ponad dwa procent poparcia. I chociaż w województwie świętokrzyskim wygrywa Prawo i Sprawiedliwość, to jeżeli zliczyć sumaryczne poparcie komitetów opozycyjnych, To one triumfują. Mamy tutaj bowiem trzydzieści dziewięć i sześć dziesiątych punktu procentowego dla PiSu, a wynik łączny Koalicji Obywatelskiej, Trzeciej Drogi i Nowej Lewicy to czterdzieści pięć i trzy dziesiąte punktu procentowego. A jak to przekłada się na mandaty? W tym przypadku na ten moment tak naprawdę nie ma jeszcze żadnej pewności. Ogólnopolska Grupa Badawcza cały czas przelicza poparcie e, tych procentów, o których przed chwilą wspomniałem, na mandaty. E, Możemy tylko domniemać, że będzie to wyglądało następująco. Prawo i Sprawiedliwość osiem lub dziewięć mandatów w województwie świętokrzyskim. Koalicja Obywatelska trzy lub cztery mandaty. Trzecia Droga dwa mandaty. Nowa Lewica jeden mandat. Konfederacja jeden mandat. Bezpartyjni samorządowcy bez mandatu, ponieważ nie przekraczają progu. Jeżeli chodzi o podział mandatów w województwie świętokrzyskim, to tak naprawdę wszystko będzie zmieniać się wraz z tym, jak spływać będą do nas oficjalne wyniki w trakcie tej nocy, a trak- także w trakcie poniedziałku. Tutaj kombinacje różne są możliwe. Między innymi bardzo niewiele brakuje do tego, by to Trzecia Droga miała trzy mandaty kosztem jednego z mandatów w Koalicji Obywatelskiej. Również Prawo i Sprawiedliwość może skończyć ostatecznie z siedmioma mandatami, a Lewica z dwoma, Trzecia Droga z trzema, Koalicja Obywatelska z czterema. Tych opcji i różnych możliwości jest tutaj naprawdę dużo i z dzieleniem mandatów należałoby się tak naprawdę wstrzymać przynajmniej do uzyskania wyników z pięćdziesięciu procent obwodowych komisji wyborczych, a to najpewniej nastąpi w poniedziałek rano. Przeliczenie ze wszystkich komisji obwodowych będzie miało miejsce być może koło południa w poniedziałek, a być może nawet w godzinach popołudniowych. Na koniec jeszcze tego sondażowego podsumowania wyników wyborów do parlamentu według Ogólnopolskiej Grupy Badawczej rzut oka na to, co w Senacie. W Senacie w naszym województwie utworzone zostały trzy okręgi. Nasz z powiatem koneckim, okręg tak zwany północny, obejmujący między innymi powiaty ostrowiecki, starachowicki i skarżyski, a także okręg Kielce oraz tak zwany kielecki obwarzanek. Według wyników, które spływają sondażowych, senatorem z powiatu koneckiego dalej będzie Jacek Włosowicz z Prawa i Sprawiedliwości. W okręgu kieleckim mandat najprawdopodobniej przypadnie Henrykowi Milcarzowi, ale tutaj także nie ma żadnej pewności. W grze ciągle jest także obecny senator Krzysztof Słoń z Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast w okręgu północnym według sondażowych wyników największe szanse na zdobycie mandatu senatora ma Marek Materek, obecny prezydent Starachowic. Na ostateczne wyniki także tych wyborów do Senatu warto poczekać, bo i tutaj, szczególnie w tych okręgach kieleckim i północnym, może się wiele zmienić. Z sondaży wynika jednak, że najbardziej prawdopodobnym spośród senatorów województwa świętokrzyskiego na ten moment jest Jacek Włosowicz właśnie z naszego okręgu.
I to tyle, szanowni Państwo, o tych sondażowych wynikach wyborów. Wiemy, że w Polsce zmienia się wiele. Wiemy, że najprawdopodobniej w najbliższym czasie władzę w naszym kraju przejmie opozycja, ale czekamy też cały czas na ostateczne wyniki, na to, co będzie przekazywać nam Państwowa Komisja Wyborcza. Ja zachęcam Państwa do zaglądania jak najczęstszego na nasz portal T K N dwadzieścia cztery kropka p l, bo tam przez całą noc będziemy dokonywać aktualizacji. Tam aktualizacje będą na bieżąco e, załączane także w poniedziałek. Natomiast w telewizji przedstawimy Państwu raport już końcowy z wynikami ostatecznymi w poniedziałkowe popołudnie, być może wieczór. To wszystko w zależności od tego, jak długo komisje wyborcze będą przeliczać głosy. Dziękuję serdecznie za uwagę. Dziękuję, że byliście Państwo z nami i dziękuję za to, że poszliście tak licznie na te wybory, bo rekord frekwencyjny w Polsce oznacza także rekord frekwencyjny w powiecie koneckim. Tego jesteśmy pewni. A o wszystkich szczegółach będziemy jeszcze Państwa informować. Do zobaczenia.